A teraz Wam pokażę, chusteczka oczywiście, papier ręcznikowy powinien być śnieżno-biały. Po 2 godzinach jeżdżenia, gdzie kask był wcześniej przez nas prany, przygotowany oraz zdezynfekowany, więc uważnie, uważnie to zobaczcie, jak kaski się zabrudzają, jak odkłada się tam naskórek, włosy, ten pot, łój. No dbajcie o to, bo to jest naprawdę higiena, a nie każdy lubi jeździć w kominiarce. Ja na przykład nie jeżdżę w ogóle w kominiarce, więc wyczyszczony i lecimy do naszego urządzenia. Już go Wam pokazywałem setki razy i będę Wam pokazywał go jeszcze przez kolejne 100 razy. Z tego względu, żebyście uświadomili sobie i żebyście wiedzieli, że u nas takie urządzenie jest. Jak na przykład sobie sami wyczyścicie preparatami, które można również u nas zakupić, przychodzicie 10, 15, 20 zł, kilkukrotne suszenie. Zrobimy Wam tak, żeby ten kask był za każdym razem zdezynfekowany i wysuszony od środka.